Siema widzowie. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z y, na Kaczy-Duet e, w, z C S A z Oskim.
Siema!
Tak, właśnie. Lecimy do gry. Zagramy sobie deathmatch.
Oczywiście.
Oskar, ale z botami czy z ludźmi?
Teraz drzewkę z botami może.
Na rozgrzewkę z botami. No dobrze. Mirage.
Idę do terrorystów.
Ja też jestem w terrorystach.
Biorę, biorę sobie tego.
Siema.
Nie. A dobra, dwóch leży. Minuta.
Dopiero zaczynamy rundę, Oski.
Dobra. To, to biorę sobie tego na początek. Zobaczymy, jak z tego będzie szło.
Yo, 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 ale bocik tam nawala.
Było blisko, żeby mnie... O, zabiło się. Kurde. O kurde. Chyba muszę wziąć coś normalnego. Obierzemy tego. Kałacha nie będziemy wybierać. Kałach. Później się weźmie kałach. Najlepszy na sam koniec.
A. No, na sam koniec najlepszy, najlepszy kałasz.
Kałaszek jest najlepszy. Kałaszek na sam koniec. Monitor tutaj. Monitor. Kurczaczki, gdzie jesteście?
Kurczaczki pieczone K F C.
Ale siadło.
No. Kurde, ale mi laguje z tym nagrywaniem.
Dobra, no to ty jesteś. Ej, ale tak szczerze, te boty za wupy są niezłe.
Dobro. No bo bociki za W P są zawsze najlepsze.
Bliat.
Ła, wielka. I am, I am bot.
Ej, bot? Jesteś bot?
Nie no. Jestem botem. Jestem takim bocikiem.
Kurczaczki pieczone K F C. Chyba, biorę kałacha. Dobra, leży. Kałach to jest, kurde, moja kluczowa.
Nie, Oskar, ja po ciebie idę.
Ja gram w tę grę z takimi lagami.
Ej, trochę trzech zabiłem, człowieku. Zakup komputera jak z laptopa człowieku, który ma już siedem lat.
Bo... Mam siedem, chyba z, z pięć. Daję radę, daję radę, Oski. A, dajesz radę.
Dobra, idealnie hedzik. Bliat! No kurde.
O Boże.
Gin, kurde łoś. Chyba dwóch leży. O kurwa, kolejny.
Teraz przynajmniej jest. Uuu, daddy.
Dobra, leży trzech.
Uuu, tatusiu. O, o, o.
Kurwa. Ej, jeszcze nie, jeden, ani razu ci nie widziałem, Dominik.
No wcale.
Ej, mało punktów masz. Tak szczerze, mało masz punktów.
No bo lagi mam. Kurde no.
No kup, kurwa, lepszy internet.
Nie internet, tylko kompa.
A to kop... Kurde no! To za pedały, no.
Masz rację.
Ja pierdzielę, zabiłem chyba jednego.
Widziałem cię.
Albo...
Umarłeś na moich oczach. Bla, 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 bla.
Kurwa.
O, no, łatwo z tobą, łatwo z tobą, Oski.
Chyba szkoły. Ej, ty mnie doganiasz! Tak nie może być.
Ta, doganiam cię. dziewięćdziesiąt punktów więcej masz.
Nie, no to tak dużo. Ja pierdolę.
Blia, to Oskar, nie, nienawidzę cię.
Nie no, kurczę, na K F C to jest.
Kurczę, pieczone K F C to będziesz miał na śniadanie, Oski, jak do ciebie przyjdę.
Dobra, jeden leży przynajmniej.
Blia, blia.
Kolejny leży.
Leży jest git.
Dobra, leży. Główka.
Ta, wywalaj, Oski.
Kurde.
Jaka główka?
Z tyłu mnie zawsze.
Ty mi nawet główki nie dałeś, Oski.
No nie wiem. W-, co, co, wygląda jakbym w głowę strzelił.
Blia, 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 dobra, chill, bro, chill.
No co jest? No przecież nie było nikogo.
A, Oski, łatwiutko.
Na placu walony. Nienawidzę cię. Jak psa i kota. Ty szmulu nie.
Jak psa i kota. Oski. No dobra, A W P może być, A W P, moja ukochana.
No.
Nie.
P S to jest najgorsza gra. Znaczy nie, nie wiem. Nie lubię w to grać. Nie, nie lubię grać tego. Nie lubię grać, ale mam ponad trzysta killi. Ej, Stanęło Cox! Sorry, nie chciałem ci zabić, ale ja do ciebie zacząłem strzelać.
Tylko, tylko spamić umiesz!
A jest!
Moja maszyna cię pokona na hita. Nie gram w to.
No, shotgun na
Bliat.
trzy D, no! Szmul pierdzielony menel. Jebany menel.
Tomek. Tomek, a dobrze Tomek, mocniej.
A, jest!
Oskar, przeszkodziłeś mi z Tomkiem zabawę.
Dobrze. A to przepraszam. To tam bawcie się dobrze.
Zabiłeś mnie już. Tak?
No super, S V Koks.
No, Oski, łatwiutko, co nie? <laughs>
No ty szmulu! Co za kurwa szmule jeba. Jole.
U, u, bru, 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 co to było, co to było?
Wracaj do Ukrainy. Wracaj do Ukrainy, szmato! Dominik gada, to przegram. Jestem na ostatnim miejscu.
Ła, ła! Nie gram z tobą, Oskar, nie gram z tobą, Oskar, nie gram z tobą, Oskar.
Dominik, jestem na ostatnim miejscu. Na ostatnim miejscu! Na ostatnim!
Ba, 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 ba.
Riad! Ty debilu.
Oskarze!
Jeba pies szmato.
Ja to Oskar, nie, teraz masz taką przekopę, jak do ciebie przyjdę rano. Mm. Będziesz miał taką przekopę.
No to nie wiem.
Zabrałeś mi killa. Nie, nie, bro, bro, bro.
Ale mam jazdę.
Jakieś gówno mi dropło. Kto gra S S G zero pięć, zero osiem? Ja tylko A W P. Jak kucnąłeś, ty mały. A wywalaj, nie gram. O, dostałem coś, let's go. Akacza dostałem. Aha, o, skinek nowy.
A, blia, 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 blia.
Kurwa, chodź takiego, ty szmato.
Dobrze, Oskar, good boy. W miejscu wydaje. Zaspamię cię. A to nie ty. Oh, fuck, fuck, no bro. Co to za cheater?
No, kurwa.
O mama.
No co jest grane w tym?
Oskar Bielaś, Oskar Bielaś, Oskar Bielaś.
No i zamknąć tę skrzynię chwilę.
Co?
Nic, nic. Dominik, mam ostatnie miejsce niestety.
Jak mam ostatnie, typie? Jakiś bocik ma.
No ja mam ostatnie, ja mówię, że ja mam ostatnie.
Jakie ty masz ostatnie? Najwięcej zmasakrowanych kurczaków, no to fajnie. Gorzej? Jak ja popiję Liptona, to będzie jeszcze gorzej. <laughs>
A ja mam Liptona na Sylwestra akurat.
No to nieźle.
Dominik, nie, czekaj, kto jest dzisiaj? Dzisiaj jest dwudziesty drugi, to za kilka dni będą święta, Dominik. Za trzy, za dwa dni będą święta.
Dobrze, chodź do terrorystów, dobra?
Ja wiesz, że nikogo nie zabiję.
Ja. Mm, mogłem zrobić opening.
Wiesz, że ja, ja nikogo nie zabiję.
Zabijesz z siebie. Siebie zabijesz.
Ja pierdolę.
Co?
Dominik, to się wytnie.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja pier...
Aha, no super, Dominiku. Dobra. Teraz jest
Wszystko kurwa twoja wina, ja pier... Dziwnie mają w tej Rosji.
Ukrainie chyba, ale dobra, no jak nie...
W Ukrainie. Białoruś, Ukraina, Rosja.
No ty jeb... No, najlepsze mi zabrali, no dlaczego terrorystów mi zabrali? Ja muszę jakiś kurwa terroryści grać. Ja pierdolę, no.
Ty, bo mi, mi zaraz zabiorą. A już sześć punktów, chłopie.
Ja pierdolę, kurde. Ja oni będzie kurwa.
Jak ich rozwalam.
Kat, kat, kurwa. Kat, kat, motherfuckers. No już dwóch z nas poległo. No zajebi.
Kur...
Ja nie wiem skąd mnie zajebał.
Przez ścianę.
Бля, выиграли, блядь.
Łączy?
Сосать,
Ale się jebało. O człowieku, ale pierdolę. Szybko poszło, Dominik.
<laughs> Dwa, dwa mecze, ja pier...
Kili zero wszystkiego, ale jest dobrze.
No tak, kurde.
A ci tutaj nawet nie ma. L, L, L.
Ciebie też. A ja tu jestem przecież. Specjalista od niczego jestem.
To jest tu szybko! Jest! Będę kałachem napier... Na kałacha chciałem. Mają przejeb... Macie przejeba.
O nie, tego, jakieś chińskie gówno.
O ty kurde, strzeliłem z niego.
Чё?
Ej, ja dałem mu...
Чё?
Czekaj, strzeliłem do chłopa. Chłop miał mało H P i chłop go dobił.
Да не, я четенько буду. Я сам играю, я сам.
Jada.
Dwa, Dominik. Biorę digla i idę gdziekolwiek, tam gdzie mnie nogi poniosą. Dobra, ja, się, ja tutaj stoję, ja mam wyjebane. O ja pierdolę.
Ja, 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 kurde lagi.
Блядь, с ножом! Не получилось.
To się, musiało się to tak skończyć. Dwa i pół, dwa i pół tysiąca prawie.
Zamknij.
No i co się cieszy pedale. Chłopaki, idziemy.
Это раздражает.
Zamknij pizdę, kurwa, Ukraińcu jebany.
Rosjan to.
Granata, bliat! Dobra.
Bliata, suka, bliata, fucka, motherfucker.
Chowajcie się!
What the fuck, bro? What the fuck?
Ej, Dominik, zabiłem jednego.
Ja
No kurwa, tutaj to strzelane wszystko, ja.
Uuuu.
No zajebali go chyba.
На.
Na chuj! Jest, Dominik! Taka. Tylko lecę napierdala. Nie, no mam bombę, serio, ja jedę.
To daj mi ją, pod G się rzuca.
Bo ci, czekaj, pięć, poczekaj, pięć, Q. A nie, po, po co się wyrzuca?
G. G.
G? Czekaj. To jest pięć, tak? Dobra, G. Masz.
Dziękuję, teraz ją wywalę do kolegi.
Dobra.
Bliata motherfucker.
O, fuck! Obliat!
You nigga, fuck you. Ha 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 ha.
Ale jest pierdol.
What the fuck, bro? Chill.
Dominik, ja daję zaporowy człowieku, żeby on mogli iść.
A, dwa kile już mam. Uuu, uuu, uuu.
Strzelasz. Robimy ten bo jeszcze mi się podoba.
Uuu.
Dobra.
Aleluja, ksiądz się buja i Radkowi liże chuja.
O ja pierdolę.
Bla, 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 bla. What the fuck I'm doing, bro? A.
Chyba, ale tam serio puściłem człowieku, sześćdziesiąt kilka naboi. Rzucamy serią.
Bro, jaka armia.
Napierdalamy, Dominik. Było blisko śmierci, ale jeszcze jest dwanaście H P.
Пачка где? А, проебали почти. Ладно.
Obliat, spalił się go. S V, idę za tobą, ochroniam. Kurwa, kurwa, myślę, że mamy plecy, a tu jest ten debil za tobą, pierdolę.
No właśnie, mam jeden, jeden kill.
Ja też mam jeden. Możesz przestać do mnie napierdalać?
<laughs> Ej, zobacz, mam Zeusa.
Ej, bo, bo nie mam naboi. Mam sześć naboi.
Typo! Bro, bro, co ja wyciągam, co ja wyciągam, bro, co ja, co ja wyciągam?
Ej, w zasadzie miałem... Dobra, już mam amunicję. Dobra, jeszcze daję sobie flesza. Tego rzucę.
Bro, bro, co ja wyciągam, bro, co ja wyciągam?
Dobra, mi się... Dobra, daję tam flashbanga. Flashbang! Dobra. Dobra, dymy, dymy rzucam! Zamienię, dymy będę...
Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? A, dziesięć H P mam, ale się udało.
Ja! Chyba?
Сиди так, сиди так, сиди так, не уходи, не уходи, Пол.
Ej, zabiłem chyba go.
Bro, bro, mów do mnie po polsku, ja nie rozumiem, co ty w ogóle do mnie gadasz.
Пол, давай я прыгну, встань, я прыгну, встань.
Na prydnium, na prydnium, co to jest prydnium?
Встань. Пол, встань.
Nie, nie, nie zabiłem go.
Вот, вот так.
Ej, ty, ty rozumiesz rosyjski.
Давай, идем, идем. Давай, давай, поехали. Медленно, медленно, давай, давай, давай. Давай, давай. Так, пусть, давай, едь.
Nie wiem, co tam, co wy tam gadacie, ale dobra.
To był jaki debilu.
Fajnie, buja.
O, fuck.
Блядь, Пол! Я на нож его хотел, блядь.
Musiałem dednąć pod koniec, serio.
Долбоёб.
Miałbym akacza, nie musiałbym wydawać hajsu.
Давай, Пол, по той же тактике, как и сейчас. Горочку сделаем.
Ja biorę, dobra. Ja biorę tego. Nie będę brał kałacha.
Пол, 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 пол.
Ej, nie kupiło mi.
Пол где?
Ej, nie mogę kurwa kupić. Ej. Kurwa, ej, zacięło się to. Ej, ej, baby wyjebie to mi.
Пол!
Trudno.
To się zacięło. Ej, u mnie jest... Ej, u mnie jest lag, tak szczerze. Ej, tak szczerze?
Jakbyś wiedział, co u mnie się dzieje, chłopie.
Ja u mnie stoję w miejscu. Nic tak szczerze, ja nie mogę kupić nic. O dobra, odlagowało mnie.
Bliat, bliat.
Na tyle rzeczy, ja już mam pieniędzy. To.
Ne, to moi są.
Bo nie... Tyle hajsu wydałem, miałem tyle pieniędzy.
No, chiński sprzedawca jaj. Dobra, oni tam pilnują, pójdę sobie tam.
Jest! Ja!
Nie bawię dzwonił do nas. Nie odbieramy, nagrywamy film.
Nie odbieramy od kebabka, bo nagrywamy film, chłopie.
Dominik.
Co on sobie myśli?
Zobacz tego cfela. O bliat! No nie!
Grenade, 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 bro, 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 kucnij!
Chyba zadymiłem. O ja pier... Nie, nie wychylaj, nie wychylaj, Dominik, nie wychylaj, nie wychylaj, bo... Ty kurwa jesteś, no we mnie. A nie. To moje nogi, dobra, myślę, że ty jesteś we mnie. Oj, Dominiku.
Dobra, idziemy, panowie. Ała. Za betonami, za betonami, za czymś, nie wiem co to jest, okej? Kontenerami. Bro, ale nas kasują. Jednak nie.
A nie.
Ja też mam lagi, bo nagrywam.
Ej, ja się ruszać nie mogę, znowu mnie zacięło.
A, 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 a.
Ej, zacięło wszystko?
Blia, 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 blia.
Wszystko się kurwa zacięło znowu. Nie, no tak się nie da grać. Ja nie mogę, ja lecę no jedną... Ty, ja szedłem przez chwilę. Jak ja zginę, to nawet nie będę wiedział. To już się nie da. Nie no, to się nie da grać. Kończ to, Dominik.
Plecy, plecy mamy.
Dominik, kończ to.
Nie, Oskar, nie kończysz. Nagrywamy film do końca.
Kończ, no właśnie mówię, kończ. Bo się nie da grać, Dominiku. Hmm, taki słaby internet, że się nie da grać. Człowieku, ja mam... Nie, mam full internet, to ja mam lagi. To się chyba...
Ja też mam full internet. Ale ja nagrywam i mam słaby komp, no już stary, co nie?
No, no mój ma kurde...
O.
No, a, ble, jak... Mój ma może cztery lata? Mój ma cztery lata może.
Bro, to ja mam dwa.
Ja tak, Dominik, najlepiej to tam puszczać po prostu serię, jak najwięcej się da.
Może się kogoś udało trafić.
No.
Dobra, nikogo tutaj nie ma. trzy, dwa, jeden, dobra.
No.
Chodzimy.
Ja, gdzie on był? Kakobaj mnie zabił.
Patrz, no to...
Mnie Kakobaj zabił.
Tam za murkiem był. Z nagrywkami to nas nie lagowało. Zaczęliśmy nagrywać i nas zaczęło we dwóch lagować. Akurat to jest bardzo śmieszne.
Ta. Używam twojego internetu, sorry. Bo ja się podłączyłem do twojego internetu, Oski, wiesz?
Mojego?
No bo ja jestem trochę bezdomny.
Yy, co tam, Dominiku?
Podpalacz. Najwięcej obrażeń od podpalenia. dziewięćdziesiąt sześć. O kurde, jednak kogoś trafiłem. Dobra, do lobby, Oski.
Czekaj, bo nie... nie
Na, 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 na. Lord Casti gra w Counter Strike'a. No rozumiem, rozumiem, rozumiem.
A my gramy z nim czy nie?
Nie wiem, Oski.
Nagrywamy film, to co? Kończymy film?
To widzowie, widzicie, jesteśmy takimi prostami, że aż internet nie wytrzymuje napięcia. A my będziemy już kończyć. E, widzimy się w następnym odcinku z Eurotrucka. Oski się żegna.
Pa! Do następnego!
Good boy. Good boy. No, żegnajcie.